No cześć kochani, siemano Romano. A dzisiaj jest niedziela, poszedłem na łowy. Patrzcie, jestem nad Białką i tyle już jest śmieci. To są wszystko śmieci z brzegu i z rzeki. Jest tam pełno butelek, wszystkiego. Tutaj takie dla siebie co są. Oczywiście kawusia wszystko, ale patrzcie się, most mi ukradli. Nie ma mostu. A więc pochodziłem trochę tutaj pod mostem, też jakieś rzeczy pozbierałem. Powiem wam, że dużo tych rzeczy jeszcze zostało takich, które, jak to się mówi, no nie zdąży się ich wysprzątać, bo po prostu jak człowiek jest sam, to dużo nie zrobi. No ale ile się da, to się da. Słuchajcie tak, tu jest taki, nie wiem czy to dobrze widać, ale tu jest taki wodospadzik, prawda? Idziemy sobie teraz wodospadem. Tu zrobiłem takie przejście, żeby ludzie mogli przechodzić po kamieniach. Tak. I teraz tak, tu był most. Mostu już nie ma. Co tu zrobią na to miejsce, to nie wiem. Czy będą jakiś nowy most zrobili, czy nie. No wiadomo, w woderach można przejść na drugą stronę, czy w gumiakach, ale albo gołą nogą, bo jest ciepło. Także widzicie, zbliżam się coraz więcej w stronę Sicy. Tak sobie tutaj łażę troszkę. Wziąłem też magnes. Oczywiście u mnie to ten magnes to jest na takiej zasadzie, że staruszka rzucam jakieś parę śrubek, może gdzieś coś znajdzie, a ja więcej szukam po prostu tych śmieci, które są. No ale żeby nie być gołosłownym, że nie byłem na magnesie, no to wezmę tego magnesa jeszcze. Idę tu w tą stronę, bo tam mi się już przedtem zahaczył. Spróbuję tutaj gdzieś rzucić. Linę mam dość długą. To są tu kamienie, to jest to. Są tu kamienie i nie bardzo jak jest tu rzucać, ale No tak jak mówię, jest strach tutaj rzucać. Mój magnes oczywiście jest w opłakanym stanie już, prawda, bo on już swoje przeżył. To chyba przez to wszystko, przez te moje rzucania tutaj po tych kamieniach. Ja na początku nie wiedziałem jak, co i ten, i po prostu zacząłem nim rzucać. No i na tych ostrych kamieniach żem go rozwalił. Także trzeba będzie o czymś innym pomyśleć jeszcze o psa. Ale po prostu to trzeba mieć troszkę pieniążków. Ale pomalutku, może gdzieś, może coś kiedyś się uda. Także ja się tutaj, kochani, bawię, tak żeby coś gdzieś porzucać. Pójdę potem w drugą stronę jeszcze. Jest już trochę późno, ale jest pogoda piękna. Także nie mam co żałować, tylko tutaj chodzić. Uda się coś złowić, to złowimy. Nie, to przynajmniej śmieci trochę powyrzucamy. Nie wiem, czy to widać, jakie ładne tutaj ważki gonią. Są przepiękne. Mienią się normalnie takim, Jezu, niebiesko-seledynowe to jest, no, mówię wam, to jest coś pięknego tak po wodzie chodzić. Ja wiem, że tutaj może rzucimy w ten muł, może coś chociaż śmieci jakiś weź. Ja wiem, że ktoś powie, że głupota, ale na razie jest most ściągnięty. Co będzie dalej, to zobaczymy. Tutaj do tego mułu porzucamy trochę, a potem pójdziemy sobie grzecznie do domu na kawusie i ciasto, bo moja kochana żona ostatnio wpadła na pomysł i wróciła do pieczenia ciasta. No więc czeka w domu dobre ciasto z truskawkami. Chyba wam smaka robię, co? No, ale ta w każdym bądź razie, tak jak mówię, czasem coś jest, czasem nie ma. Tu jakiś drut znowu, ale to chyba od tego starego zabezpieczenia, co to było kiedyś, jak były belki jeszcze. Nim zrobili tą betonozę znowu, jak wszędzie. Także, tak jak mówię, czasami coś przyparci, a czasami po prostu jest tak, że No ale no zawsze jakiś kawałek tego, to znaczy, że byłem na magnesie, bo coś chyciłem, prawda? Na tej Białce, na rzece górskiej, która kiedyś była przepiękna, naturalna, a później zaczęły się betonozy i te inne rzeczy. No to ktoś wpadł na pomysł, że to jest najlepsze. No i po prostu wszędzie teraz jakieś progi są porobione, nie progi. No ale nic na to nie poradzimy. Są podobno mądrzejsi od nas, którzy wiedzą, co jest dla nas dobre. Także my się już nie przejmujemy, nie denerwujemy, tylko to, co jeszcze możemy, to się pobawimy, na ile nam jeszcze sił starczy. A co będzie dalej, to zobaczymy. Także mówię Wam, pięknie, pięknie tu jest. Robią tą nową tą ścieżkę edukacyjną tutaj nad tą Białką. Już to tam jest trochę tych drzewek porobionych, posadzonych, ale o, tak jak mówię, to jest teraz tylko zabawa. O, piękne te ważki gonią. Już nie mam tego pędu takiego, bo naprawdę Wam powiem, tych plastików, tego wszystkiego, torebek takich tych foliowych, to tego tu jest pełno. No to ja nie wiem, to nawet rękawiczka teraz była. Ktoś coś łowił. Ale tej folii, tego styropianu, tego wszystkiego to tu jest nagminnie. I po prostu nie idzie tego już wyciągnąć. To by naprawdę musiało być dużo ludzi, żeby się chciało z tym bawić. Wiecie, jak to jest. Niedawno były te, no ale ja też nie mam pretensji do tych ludków, którzy tu chodzili, zbierali. No bo ile się dało, to tyle wyciągli. Powiem tak. Tych śmieci tutaj, tego wszystkiego jest zatrzęsienie, ale o, znowu tam przyleciała, tak błyszczy tylko. Musiał sprawdzić, czy to się nagrywa na tym moim telefonie, czy to się w ogóle nagrywa. Chyba się nagrywa coś, nie? Bo tam jest jakiś ten znaczek, no ale miejmy nadzieję, że się nagrywa i mówię do Was. Bo jak nie, no to będzie lipa.
Ludzi chodzi coraz więcej. Jest ładna pogoda. Można się poopalać. Kiedyś to można było do Białki wejść. Teraz trochę nie bardzo, bo strach, no ale są ludzie, co wchodzą. Ja też bym poszedł się wykąpać, ale pierwsze to trzeba te śmieci powyciągać wszystkie. Te rozbite butelki, wiecie jak to jest. Jest tego masa. Jest tego masa tych butelek porozbijanych. Przydałoby się, żeby ktoś jeszcze przyszedł do pomocy. No ale jakoś nie widzę chętnych. Nie wiem, czemu ludzie jacyś tacy są, że nie chcą dbać o to swoje środowisko. Raz na rok, jak jest jakaś ta akcja sprzątania, no to się zbiorą, przyjdą, jest ich dużo, a potem pofilmują się, porobią zdjęcia, jacyś tam sponsorzy, nie sponsorzy, dadzą im koszulki, nie koszulki. Ach, akcja się skończy. Służby porządkowe pozbierają co trzeba. No i na tym się kończy cała zabawa wtedy. Także, tak jak mówię, tu żeby tą Białkę sprzątać, to by musiało być trochę ludzi i codziennie chodzić. A uczyć też tych młodych ludzi, że nie ma co zaśmiecać, bo ja wiem, że ktoś powie, co mnie to obchodzi, nie moja broszka. Każdego z nas to jest broszka, bo po prostu to jest nasze tutaj, nie? My tu mieszkamy nad tym osiedlem. Zawsze się mówiło, gdzie mieszkasz? W Mikuszowicach, nad Białką, na osiedlu Bewelany, bo to tak się kiedyś nazywało. Teraz jest strasznie dużo młodych. Młodzi nie mają ochoty. Mają swoje jakieś zmartwienia. Robią co chcą.
Chociaż jest, bo zauważyłem, jest trochę ludzi, którzy się tym też interesują i też jest trochę tej młodzieży. No ale tak jak mówię, jest to wszystko kropla w morzu potrzeb. Powinno być coraz więcej tych ludzi, powinny być te szkolenia. Pozdrawiam Artura Skaniowa, bo widziałem kiedyś tam ten filmik, że gdzieś w szkole tam opowiada o szkle, o tym wszystkim. Szacun mu za to, bo to naprawdę jest ważne. To jest ważne, żeby tym dzieciaczkom to pokazywać, jak to wygląda, jak to się mówi, z ręki, prawda? Bo oni to widzą wszystko, jak im pokażę, przyniesie takie coś, pokazuje, tak, tak to wygląda. Także kończymy na chwilę. No cześć.
Cześć, ileś tego nazbierał dziadostwa?
Jak tam? Dziadostwa? Powiem Ci tak, ta torba, co tam jest, to jest pełna butelek i tego.
No.
Tutaj z tej okolicy tylko, wiesz co, powyciągałem.
Tak.
No.
Ale popatrz, niby robią, a znowu rośnie wszystko. Dziadostwo się robi.
No rośnie, bo oni tylko tam zrobili, widzisz, to jest koniec i chyba już mają to, wiesz.
Ten kawałek. Koniec.
Oni chyba tak mieli plany zrobić tam i no.
Tam i koniec.
I to, a to, ten syf to on za chwilę znowu tak to tutaj zarośnie, że będzie bieda z tym.
No.
No ale
Bo tym nic nie zrobi z tym. Bo to się już tak ukorzeniło, że...
no tak, bo to jest takie chamskie, no tego, no ale to wiesz, jak oni tu chcą zrobić jakoś, to chyba nie, chyba że te kamienie tak zostawią, jak to było.
No.
Nie wiem, bo widzisz, coś tam wycinali po jednej, po drugiej stronie, no ale nie wiem, czy na co, nie?
No.
Czy most tu znowu zrobią tą kładkę, czy nie zrobią, czy jak to będzie.
Ja słyszałam, że ona ma być drewniana. Tak jak to wszystko z beli i taki okrąg.
Aha. Aha, w takim spokoju.
I ona ma tak iść, nie?
Aha.
No ale...
Zobaczymy. Miejmy nadzieję, że się im uda.
No.
No, wszystkiego dobrego.
Fajnie, bo tu jest fajnie, tylko trzeba by było...
No pewnie, no przecież ja wczoraj tutaj sobie siedziałem na ławeczce spokojnie, ten i ten i pełna kultura, nie?
Tak. Tak.
No.
Nie musieliby, nikt by nie musiał nad Wisłę czy gdziekolwiek jechać.
Słuchaj, no a my zawsze nad Białkę, pamiętasz, jak ludzie chodzili nad Białkę, wszystko, nie?
Tu jest takie plany. No myśmy chodzili przecież, tu były łąki.
Stamtąd się zjeżdżało na tym, na oponach takich, znaczy na dętkach tych dużych, to aż my do nas mogli zjechać, nie?
Tak.
Po tym. Porobili te betonowe takie dziadostwa, no i widzisz, co się stało.
Tak, bo potem były bele drewniane.
No, no. Miłego.
Także widzieliście, pogadaliśmy, powspominaliśmy, ludzie też wiedzą, co się gdzie działo, jak to wyglądało. No ale my możemy pogadać, a no widzicie, ona jest jako tak w miarę, jak to tak widać, to ona jest czysta, nie? Ta woda niby jest czysta tutaj to. No ale jest strasznie dużo takiego tego mułu. No bo jak ta woda nie płynie, tylko stoi w miejscu, no kiedyś tutaj to się przelewała ta woda, nie szła taka ten. A teraz widzicie taki mały uskoczek zrobiony i to jest trzeba specjalnie, bo to jest takie wgłębienie. To jest chyba tak specjalnie, żeby można było przejść. No ale co wam będę truł, sami wiecie, jak to tam u was też jest, że wszyscy ci, co zajmują się zbieraniem, sprzątaniem po tych brudasach, bo ja to tak nazywam, to brudasy śmiecą, nie ludzie, tylko bezmózgowcy, brudasy, które po prostu hodują nowe brudasy, bo ich nie uczą tego porządku. Także powiem wam tak, tyle na dzisiaj. To na pewno już długie jest. Także wszystkiego dobrego, wszyscy się trzymajcie. Pozdrawiam wszystkich magnesiarzy, wszystkich, którzy sprzątają. Wezmę to śmieciarzy, nie? Śmieciarz brzmi dumnie, zawsze to mówię, bo śmieciarz to sprząta te śmieci, nie? A brudas brudzi. Także tym miłym akcentem widzicie, jak pięknie ta rzeczka wygląda tutaj. Kończę na dzisiaj. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć, siema, hej.